Siemanko. Dzisiaj poniedziałek, wczoraj nagrałem film, ale coś go YouTube nie chciał wsadzić, nie wiem. Godzina po 7, nakarmimy. Na wystawie nie byłem, bo zaraz pokażę, u nas pełno śniegu. Kilku znajomych też dzwoniło, że nie ma Sebastian, nie masz po co jechać. Jak jeszcze się, o zobaczcie, te jak zlatują. Jeszcze mnie kaszel dusi, jak słychać. Och. Mówię, i tak nie mam co. Nic nie sprzedaję, nic nie mam zamiaru kupować, więc nie mam po co jechać. Zobaczcie, trochę owsa jeszcze tu zostało i zaraz do tego, zaraz powiem, o co chodzi. Bo mi tam ktoś napisał, że błodzę, że się pozabijają, że dieta. Nie, dzisiaj ten, dieta. Kolego, nie masz pojęcia o hodowli gołębi, jak ty tak piszesz. Gołąb musi być na wpół głodny. Zobacz, wszystkie są przy jedzeniu, nic nie ma. Na grzybkach, nic pod półkami. O, tam jeden stary tylko pilnuje. Gołębie muszą być na wpół głodne. A po to, że jak coś jest z gołębiem nie tak, to do jedzenia nie dojdzie. I ten, co nie dojdzie do jedzenia, to już coś z nim jest nie tak. To po pierwsze, żeby widzieć, co się dzieje w gołębniku. Te już wczoraj za dużo dostały, widzicie? No chore nie są, ale za dużo. Powinno wszystko się zlecieć. Tak sobie dziubią. Dziuby. O, moja żółta. Żółta kawusia. Trzy te kawowe zostawię.
No, ładne są. Mówię, nagrałem film, nie wiem czemu YouTube go nie chciał wczoraj. Nasypiemy jasnym. Ja to mieszam sam, o. I pewnie będzie ze 100 kilo. Mieszankę teraz taką dostają, jak zawsze pokazuję jaką mieszankę. To jest taka dosyć uboga. Wlęgi to mocno dostają mieszaneczkę. Dobra, sypniemy jaśniakom. Tamte już też czekają. Dzisiaj minus 4, miało być minus 8. O, a ci jak już czekają. No tak. I tym z wczoraj też zostało trochę jęczmienia tego owsa. Owies jest wyznacznikiem głodu. Jak gołębie nie są głodne, to nie zjedzą. Przyjdę z pracy, owsa już nie będzie. Nic tu, żadnego ziarenka nie będzie. Widzicie? Też takie są. Nieduże, ale jest. Odsuwamy. O. Jakie rześkie. Jakie te kuźwa. Pod tą hordą to pewno tylko czekam na odwilż. To mi tylko w kranie woda puści, to zaraz wchodzę i pod tymi hordami myję ten dach, nie? O. Widzicie, wszystko je. Wszystko doszło do karmy. Nie ma żadnego, że nie doszło. O, te gołębie, jak ktoś na przykład nie zależy mu, wypuszcza całe dnie, latają, to tak, to one cały czas powinny mieć karmę. Sobie pobierają, ale tak jak u mnie są zamknięte, to nie, to zawsze, nigdy, no w mroz, tak, do syta powinny jeść, ale zawsze, widzicie jak u mnie dochodzą, dolatują, zawsze na wpół głodne. Ja już myślę o lęgach, bo Gołąb wlęgi z tą, z obtłuszczoną wątrobą za dobrze się nie lęgnie. Widzicie, jakie u mnie są rześkie, lekkie gołębie. Kiedyś, jak mi się będzie chciało, to wam nagram, otworzę te samiczki, to zobaczycie, jak one tyle czasu zamknięte, ale na dachu nie usiedzą. Iskierki. O. I te sobie też siedzą, dziubią. Sypniemy teraz tamtym wolierowcom. O, ziarno dostają dobre. Zobaczcie, ile śniegu dopadało od ostatniego filmu. No, wszystkie okienka potwierane, widzicie? No, nie widzicie. O, tutaj. Zobaczcie, ile śniegu. Już mi się nie chciało, mówię, i tak nie mam po co. Za rok będę wystawiał to. O, tyle śniegu. To się wtedy nagra. Macie. O, i te też nie są aż takie głodne, bo z wczoraj im zostało. Widzicie, nie dolatują. I to nie jest dobre, bo powinny dolecieć. Wszystkie od razu się powinny rzucić. Dlatego im już więcej nie nasypałem. Trochę tu zostawiłem. I przyjdę z pracy, to już będzie zjedzone. No, trzepią się. No te to widać, że no idą. Jakby jakiś spał na półce, czy coś, to już znaczy, że no tamten pocztowy to na pewno zdrowy jest. To już by znaczyło, że coś się dzieje. Coś nie jest za ciekawie, nie? A tak to widzicie, jak pięknie. Też im wczoraj posprzątałem, ale elegancko. Zdrowie dobre, oby tak było dalej. To się zaszczepi. Ja pierdzielę. Och. Mówię wam, koledzy, ja to chyba nie... Długo jeszcze nie będę żył. Masakra jakaś.
Jak to jest z tym wszystkim? Tutaj już zamkniemy. Wczoraj umieszałem znowu całe koryto. Fajnie. O. Niech sobie żyją. U mnie tam na pszenicy same nie żyją. Wszystko co najlepsze. No, wszystko co najlepsze. Tym też trochę damy. Okienko otwarte. Niech sobie podziubią. Widzicie? Zobaczcie. Po jedzeniu. Bo one po jedzeniu są teraz, nie? Zobaczcie. Ale tam co ma się im stać? Tam jest taki granulat z tym. Węgiel drzewny, jakieś ziółka, jakieś coś. Niech sobie jedzą. Widać bardzo zdrowe. Oby tak było dalej. No, one tak pojedzą i siedzą takie zgęziałe sówki. <laughs> Zimno im, ale ten, okienko musi być otwarte. Najgorzej przeciąg. Najgorsze są panowie przeciągi. I to co tu robią? No tamtym też kratkę tam zrobiłem, to ładnie się. No dobra. Tutaj też widać zdrowie dobre. Wczoraj posprzątałem. Dobra, taki filmik. Może jeszcze jasnym to wezmę, to mi sypnę to tego, to nie będą mi tam dziubały śniegu. O, tu jest jakiś tam skład. Jakieś zioła, jakieś coś.
Grukają, parzyć się chcą. Ciołki. O, macie. Patrzcie jak. Im brakuje kamyszków i tego wszystkiego, bo zamknięte, no to normalka. A to są ich zęby, nie? Macie jaki kam. Wszystko w porządku. No i widzicie, te zjadły. Zobaczymy. Teraz troszkę zostało owsa. I jak przyjdę z pracy, to już tego owsa nie będzie i się będą już rzucały na siatki. Zobaczcie, jak jedzą. To jest właśnie... Nie mają dostępu do ziemi, nie są puszczane. Trzeba gołąbkowi dostarczyć wszystkiego. I trochę ziółek, i trochę dobrego zboża. No na pszenicy to się za daleko nie dojedzie. O, widzicie, jak żrą. O, myślą, że tam jeszcze sypłem. <laughs> Dobra. Jeszcze tym małym tam w tamtym gołębniku sypnę i widymom to wyjdą sobie później pod wolierę, to będą se dziubały. Narka. Trzymajcie się wszyscy ciepło. Na razie, cześć.